Hey, it's me. Just calling you back.
Pionowo, śrubokręt.
Dobrze.
Ustaw sobie siłę na trzy.
O Jezu.
This song has a pretty long intro. Just be patient.
Mm, super. Dobrze, widzisz, dobrze są namagnesowane. W momencie, kiedy sobie tutaj zatyk, przyczepiasz śrubkę, to nie naciskaj jednak przycisku, bo... No dobrze. Mocniej dociskaj, córcia. Ile ty masz lat? Pion...
Sześć. O Jezu.
Odkręć i wkręć jeszcze raz. Bo krzywo, widzisz, wkręciłaś. I teraz pionowo od góry. Bardziej tak pionowo. O to chodzi, córcia, i w dół. Świetnie. No. Ile ty masz lat, córa?
Sześć.
No, już niedługo siedem. Za miesiąc. Nawet nie. Za dwa tygodnie, dziecko.
<gasps> Tak mało?
No.
Ale ja wiem, co chcę na urodziny.
No co chcesz na urodziny?
Nie wiem. Ale nigdy nie miałam wyżem-, wym-, wymarzonego prezentu.
Za, masz tak dużo wymarzonych prezentów, że nie ma ci co kupić, już wszystko masz. Co to znaczy wymarzony prezent?
Mm. Czyli to taką zabawkę, którą zawsze chciałam.
Czyli co konkretnie? Coś, co jeszcze sama nie wiesz co, prawda?
Mhm.
No tak myślałem. Tak ma pstryknąć do końca. Masz tak docisnąć, dobrze? Następnym razem jak tą śrubkę ostatnio. Pionowo, pionowo.
Tak?
Mhm. O, no o to chodzi. Ja tu poprawię, córcia. Dobrze jest.
A tutaj też?
Tutaj też, wszędzie. Pionowo.
Oj.
Odkręć. Wkręcasz pod kątem, dlatego tak się dzieje. O, teraz pionowo. I teraz popraw. Bardzo dobrze.
Oj.
I'm just saying I still drive, even with my full-time job. So when I log into Twitter and everybody want a bitch, I can't help but think like dog. Y'all can hashtag suck my dick. And I ain't been one for the fame. Try things on occasion. Little bit of drink with the weed, little Molly never sands, take a bump, stop a credit card. So every single
Staraj się pionowo trzymać wkrętak. To będzie ci łatwiej wchodzić, wkręcać się, no i będzie się równo wkręcać się pod kątem wkręcać.
times ain't no point in keeping track nowadays. Ain't we really good at finding ways to make statements?
Patrz, i ty to robisz, dziecko, lewą ręką.
Really bad at picking up the calls. Really good at
Pionowo, pamiętaj, powoli.
knocking on the door. Always end up walking through it last. Told myself this shit is gonna pass. And no one here deserve a fucking pass. Talking to
A jak masz na imię?
Madzia.
always end up getting I don't give a fuck about this rap.
Magdalena.
Every song I listen to is trash. Tired of all these
O, ale muzykę to też se puściłaś.
give a fuck about. I've been on the
Idealną pod ciebie, córcia.
else's nuts. Y'all be so concerned about some buzz. You come across as insecure as rust.
Pionowo wkrętak. Odkręć, wkręć jeszcze raz. I pionowo wkrętak. Pionowo, równo. Mocno. I dociśnij. O tak. Musisz docisnąć od góry, od góry. Trochę więcej siły musisz użyć.
Shit all go to fucking waste. Always doing things you shouldn't try. Never doing
Pionowo, powoli. Pionowo.
O nie.
Pionowo. Super.
I know I've been gone, gone for a while. Trust I'm alive, I'm still alive, I'm still alive. College dropout, college dropout, just a college dropout, college dropout. I'm still alive, bitch, I'm still alive, bitch, I'm still alive, I'm still alive, I'm still alive.
Pionowo, równo pionowo wkrętak.
Bitch, I'm still alive. Love me when I'm gone. I've never really gone, no, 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 no. Bitch, I'm still alive.
Hmm? Pionowo nie tu. A nie tu, dobrze. Ile ci zostało jeszcze? Dwie.
Dwie.
Pionowo.
Ach.
Madzia, najpierw se włóż do dziurki, a nie tutaj na wkrętak. Może w ten sposób spróbuj. Tu masz małe te rączki. O właśnie. I teraz. Super, widzisz jak oj, może łatwiej rzeczywiście. Jak wolisz, przyczepiać sobie czy... Może taka technika jest dobra i taka, córcia, jak ci jest wygodniej, ale rączki raczej będą ci tylko rosły, to więc przyzwyczajaj się jednak, że na magnes powinnaś wyłapywać. Pionowo, pionowo.
Brawo. Teraz zakład- zakładamy obudowę, kochanie. Telefon jest naprawiony, wymieniony wyświetlacz. Super, wszystko poszło pomyślnie. Załóż, zaciśnij obudowę, jest to zrobione na siłę, więc zaciskasz mocno. Ciśnij, śmiało, o tak, z każdej strony. O tak, weź w ręce telefon teraz, bo już zaskoczyło ci i powciskaj w krawędzi. Zobacz. No mocno. A widzisz, trzeba mieć też trochę siły. Brawo, brawo. Super. Teraz z drugiej strony. Pomogę ci z tej strony. Czekaj. O, brawo. O, zobacz, bo jeszcze jest niepodociskane. Nie, nie, to nie jest wszystko. Widzę, że to jest odstaje. Śmiało.
Ej.
O tak. Gdzie jeszcze? Popatrz jeszcze wokoło. Przejrzyj całe wokoło, bo ja widzę, że jest niedociśnięte. Brawo, rób to pod, pod kamerą. Brawo. No widzisz, trochę siły tu wymaga. Tu też. Tak, sześciolatek jeszcze, siedmiolatek nie jest w stanie sobie chyba tego zacisnąć samoczynnie.
Już?
Tak, możesz włożyć szufladkę karty SIM. I spróbujemy włączyć urządzenie. Śmiało. I włączymy.
Ale który?
Co, telefon nie odpala, bo chyba nie naładowany. Nie, tu niżej, kochanie. Tu jest włącznik niżej. O tu, no.
Ale nie da się go nacisnąć.
A widzisz, bo jest źle założona obudowa, tata szybko poprawi. Yy, tylko mi jest potrzebny... Oj, córcia, mi jest potrzebna kosteczka. I już tata poprawi. Bo się zawinęła chyba tasiemka, bo najpierw powinna być od strony włącznika jednak wkładana. No chyba tata musi zdjąć całkowicie tą obudowę. No nie, coś tu się popierdzieliło. Tata poprawi. Podziękuj ładnie.
Oj.
Wyjmij mi jeszcze tą szufladkę, dziecko. Masz tutaj wkrę... O, ty wyjmiesz to paznokciami. Boże, jakie ty masz małe rączki. Dobra. A ja jeszcze sobie tutaj zdejmę tą obudowę.
Mogę już iść?
Tak, podziękuj ładnie.
Dziękuję.